Trendy w biżuterii na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Pierścionki z dużymi kamieniami, efektownymi, wyrazistymi i obłędnie błyszczącymi, rozpromowane przez celebrytki i gwiazdy. Dalej pierścionki sygnety oraz pierścionki asymetryczne. Ucho, tutaj stawiamy na wiele kolczyków i nausznice, co zostało zapoczątkowane przez Gen Z, czyli pokolenie Z. Również będą utrzymywać się duże, efektowne i wyraziste kolczyki. Naszyjniki decydujemy się na grube, widoczne łańcuszki z dużymi zawieszkami. Bransoletki to tutaj zostajemy cały czas w trendzie sztywnych bransoletek. A gorącym chwilowym trendem jest motyw kokardy. Znajdziemy go absolutnie wszędzie, zarówno w ubraniach, dekoracji włosów, ale domyślam się, że jest on bardzo tymczasowy. Kolejnym takim motywem jest motyw serca i warto jeszcze w obecnym roku zwrócić uwagę na perły. One również będą bardzo modne, a jeśli chcesz być najmodniejszą biżuterią na bieżąco, to koniecznie mnie obserwuj. Wszystkie takie modele zapewnię Ci na swojej stronie internetowej migotka kropka shop.